Hej, hej, hej widzowie, dzisiaj będziemy grali w Minecrafta. No będzie fajna gra, myślę. No widzowie, dzisiaj będziemy grali znowu ten Nether Storm. Nether Storm. Właśnie dołączamy. Oki, jesteśmy tutaj na mapie. No i wpisujemy. <laughs> Zobaczmy, czy to działa. A tak się odpalały minigierki. Tak, już wiemy, ale my dzisiaj będziemy testowali tutaj jakieś serwery na Netherstormie. No myślę, że wam się spodoba filmik, jak się... No dołączamy na jakiej widzowie chcecie. Dołączamy. Wiecie na co? Wiecie co? Box PvP. Hehehe, bo lubię Box PvP, a to jest nie ten serwer dla... Tylko serwer dla... na komputer, ale jakoś się też da na... Myślałem zawsze, że to jest tylko na komputer, ale i laptop, ale to jest też na tych. Też to jest, o kurde. Mega, mega dużo mamy tego. Poczekajcie. Wie? No. Sobie tam. Jak najlepiej zróbmy komuś takiego pranka. I to tylko komuś zróbmy. Zróbmy to coś. Oki. Oki. No sobie teraz robimy tak. No dodajemy to. To też. I wszystko skraftowaliśmy. Teraz wyrzucamy sobie tam czasami.
No i nam starczy stack. No starczy nam stack, a patrzcie, jakiego mam skinka fajnego. Taki mały mam. Tak, kogo mam. O, widzicie, co ja tutaj mam? O! Naprawdę to jest dużo. Czemu nie mogę w jego wejść, kurde? A tak. I tu trade, trade. Może trade, trade? Będziemy się ciągle trade'owali. A sobie to głupie. Ale nie chce mi się tak dużo trade'ować. O, mogę craftować. Tu pisze. Hej, sorry. To ale to dobrze przemyślane. Nie mam buciki? Tak. Teraz zrobimy o tak, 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 tak. Teraz dopiero wyglądamy prestiżowo i epicko złoto. <laughs> O, lapis lazuli. No w netherite wykopali mój ulubiony. Chociaż mogę drewno wykopać. Głupie. Tak, kopiemy. Ej! Idź. Mam 4 emeraldziki. Gdzieś tutaj. Tak. A dzisiaj chciałem taki odcinek, wiecie, taki fajny zrobić, że PvP takie.
Trochę takie PvP, wiecie. Takie nie PvP, tylko odcinek chciałbym z wami taki zrobić, żeby było wam fajnie oglądać, że ja tak kopię. Bo ja chciałem dzisiaj taki odcinek, jak kopię, ja robię. No. Kamień, dopiero stąd dostałem achievement za wykopanie to. Bo wiecie, że ja jestem na Bedrock Edition, a są achievementy. Wiecie jak? No bo to jest komputerowa gra, a jakoś tak dołączyłem. To nie wiem jak, ale jakoś się da chyba. Ej, skąd oni mają butelki expa? Czemu on... Czemu on lata? Bananek. Bananek i ty. Czemu właściciela? Bananek i ty. Banan. Każdy jest na komputerze, czajcie? A wiecie, skąd to wiem? Bo gwiazda się ma, jak jest się na przykład na telefonie czy na iPadzie. A albo też na konsoli. Na serwerach. A jak jesteście na komputerze, to jesteście macie taki znaczek, a tylko ja jestem na tym. Tak się powinno mieć. Tu, tu. Widzicie? Patrzcie na to. Jak on można tam a on nie lata. Bo każdy tam wchodzi. Ej, co tam jest co takiego? Nałóżmy sobie, ej. Elu. Eluwina. Fajna jest ta gra w ogóle. Muszę szybko kopać obsydian, bo jak się da, to się da. No, uda się, no. Tak, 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 wykopałem chyba. Znaczy nie wykopałem, ale ktoś mi wykopał. Może sobie pozbieramy trochę lapis lazuli. Nie, ale fajny jest ten Minecrafcik. A chcecie? Napiszcie wasz nick z komentarzu z Minecrafta, to ja was dodam.
To was dodam, bo ja mam... Mogę dołączyć na serwery, jak nie możecie dołączyć na serwery. Trudno i nie będę was mógł dodać, to chyba się tak nie da. Musieliście by mieć też premium albo logowanie. A ja mam logowanie, to jest jak premium, tylko wy tak inniej. Wykopmy sobie nederyt. Nederyt, nederyt. Szybko. Nederyt mamy pierwszy. No. Tak, tak, tak. Widzowie, no. No, widzowie. Chcecie jeszcze mnie dodać, to tak się nazywam. Będziecie też mieli mój nick, link w opisie. No i tak się dodaje friendsów. Ale musicie mieć tutaj logowanie. To był koniec na dzisiaj. Elo, pa, pa!